Górnej nad zalewem. Tu w nieczynnym kamieniołomie melafiru. Tutaj było tysiąc dziewięćset piętnaście, zobaczcie. Kamieniołom nie ma w ogóle tego drzew, teraz są drzewa. Tak wygląda z góry, ja jestem tutaj, a to jest ten kamieniołom i tu jest poprowadzona trasa niebieska, punkty widokowe. Zobaczcie. O, i czerwone to już jest ta Perć. Górna część szlaku. I parking. Dobra, tu eksploatacja melafiru na zbocza góry Ostoja, tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy metry, rozpoczęto w tysiąc dziewięćset roku. Wiadomo, że kamień zawsze potrzebny i tak dalej. Kruszarki były wirowe i tak dalej. Nie będę tego opowiadał. Tutaj jest ważne, w czterdziestym czwartym było czterysta do pięciuset więźniów żydowskich z Grecji, Polski, Węgier. Znanych z nazwiska tysiąc dwieście czterdzieści pięć więźniów pracowali tu w kamieniołomie. Wiadomo jaka praca. Wyzwoleni w czterdziestym piątym, ósmego maja. Kamieniołom kontynuował wydobycie przedsiębiorstwo państwowe. W siedemdziesiątym piątym zaprzestano eksploatacji zboża. I tutaj jest parking. Tu będzie te na pewno niedawno otwarte miejsce. A z góry wam pokażę ten, tego, żeby ludzi tu nie pokazywać. Takimi kamyki, Jastrzębia Perć, znaczki są i idę tymi znaczkami. Tutaj tam wziąłem, zacząłem. No to zobaczymy, co się będzie działo. Widziałem, że już melafiry szukają kamyczków, bo melafiry to przy okazji są buły agatowe. No to o tyle, o ile się orientuję. Idę na punkt widokowy. Teraz jestem na punkcie widokowym Jastrzębia Góra Kamyki. Tam pode mną jest droga. Tutaj dojechałem. Proszę bardzo. Głuszyca, Góry Sowie na wprost. Wielka Sowa. Gdzie jest ta wieża? Nie widzę. Włodzicka Góra, tam jest, widzę.
I tutaj jest z lewej Góry Wałbrzyskie. Także tutaj jest piękny punkt, dopiero tu się to wszystko nówka nieśmigana zaczęło w tym roku, będzie się bardzo cieszyło. No, Głuszyca oczywiście powodzeniem, na pewno. Na razie parking nie był zajęty. Kto może, niech wsiada i jedzie jak najszybciej, <laughs> póki nie ma tłoku. Tutaj są kamyki lodospady. Zobaczcie, lodospad Jerzy się tworzy w zimie i lodospad stary. Zaraz pokażę. W okresie silnych mrozów. Proszę, trzydzieści pięć metrów lodospad. To jest tu. O. I tu w zimie to wygląda tak. O, oni tak schodzą. Pokazuję i objaśniam, proszę bardzo. Trzeba przyjechać w zimie, macie lodospady. A tutaj jest, o, wiadomo co jest. Teraz jest woda. Dołem chyba też tam można gdzieś przejść, co nie jest zbyt, albo płyną, nie jest zachęcające. W każdym razie to są lodospady. Tu, naprzeciwko mnie. Tak to wygląda. Na razie nie ma tyle ludzi, niedługo będą. Widok na cały kamieniołom. Tutaj, stamtąd wychodziłem, tam daleko, naprzeciwko. I tutaj widać, tu są lodospady. Są tworzone nawisy. Proszę bardzo. I tutaj się kończy ta szlak niebieski, teraz dalej jest czerwony. O, widać tam kamienie, ryby. O, wygrzewają się tam na dole, widzę. Fantastyczny widok. Popatrzcie. Teraz trudniejsza część trasy, Kamyki, Jastrzębia, Perć, czerwony szlak. Zobaczcie, są schody, tutaj był obóz. Pracowali więźniowie za czasów okupacji. Także musiały gdzieś być baraki, są jakieś umocnienia też. Idę tymi schodami, no na pewno byli do góry więźniowie zrobili. Dobra, trzeba iść schodami, czyli schody.
Powiem tylko tyle. Uff. Cały czas schody do góry. Niewygodne, bo zasypane. O tu takie. Tak, do góry. Cały czas. Tam łańcuchy są na górze. Dobra, idę. I fundamenty, coś tutaj było. Taka rynna. To tylko tak wam pokazuję. Cały czas schody były. Teraz trochę wyrównania na górze. Uff. Dla takiego już troszeczkę wiekowego faceta jak ja, to jest to wysiłek. Niestety. No i kamyki Jastrzębia Perć. Góra. Jeszcze jest wyżej, nie wiem. Cały czas były schody. Teraz jestem jeszcze wyżej. No i widoki, most kolejowy, e, Głuszyca. O Boże, naprawdę. Widok fantastyczny. Mają z Głuszycy. Tutaj jest zabezpieczone barierkami. Zobaczymy, co będzie dalej. Fuh, już nawet nie chcę myśleć, co będzie dalej. I mamy tutaj po drodze tam o bunkier jakiś tysiąc dwieście chyba pięćdziesięciu, coś koło tego było więźniów znanych z nazwiska i imienia. Tam po drodze też jakieś takie bunkrowate były e, obiekty, wiadomo, na ten, no, materiały wybuchowe, no na pewno te schody, bo tam cały czas schody, to ta perć była, to te schody, że z góry gdzieś chyba podkładali ładunki od góry, kruszyli w dół i odbierali, no tak mi się wydaje, no nie wiem, ale tak to jest, bo to już schodzimy to czerwonym szlakiem, tu jest luz, dochodzimy do niebieskiego i do parkingu, także koniec. I następne bunkry tu sobie postawili namiot jakieś, proszę tutaj, tu, tu, jakieś dawne te były, nie wiem co, po kamieniołomach i już wracam na szlak ten taki zwykły, może wyciągarka, tak, wyciągarka jakaś, bo pod kątem stoją te, e, no, pod kątem stoją te O tu, pod kątem i śruby są, czyli to w górę musiało być. Tak, wyciągarki. No, czyli urządzenia do transportu. I tutaj z cegły. No i na niebieski ten wchodzę szlak, czyli z powrotem.